Cześć, witajcie na kanale Komiksomania. Mam tutaj grudniową premierę X-Men Jima Lee. Mucha Comics zrobiła nam świetny prezent na sam koniec zeszłego roku. A tutaj mam zeszytówki z lat 90., a właściwie 95 roku od legendarnego wydawnictwa TM-Semic. Czyli już wiecie, będę to ze sobą zestawiał. Sprawdzimy, jakie okładki wybierał TM-Semic, co wyciął, co podmienił, jak to robił. Praktycznie temat znany, każdy, kto oglądał już te moje porównania, zestawienia, to wie, o co tu chodzi. Gwoli ścisłości, zwykle semikowa zeszytówka to 52 strony, czyli na taki zeszyt wchodziły dwie amerykańskie zeszytówki. Czasami było tego trochę więcej, bo wiadomo, specjale, czasami były mniejsze zeszyty, też to zaznaczę, ale tak standardowo to 52 strony na taki tytuł. Przejdźmy już do rzeczy, zaczynajmy, bo jestem też ciekawy. Ok, jesteśmy numer pierwszy i numer pierwszy. Zarazem też 95 rok, czyli też już minęło prawie 30 lat, drodzy Państwo. Bardzo szybko ten czas uleciał, co nie? Pierwszy zeszyt miał 4 warianty okładkowe, to później pokażę i zobaczcie, gdyby tu były te 4 okładki, to to byśmy rozłożyli tak i jeszcze raz. Możemy kupić obecnie taki zeszyt na Atom Comics, jakby ktoś był chętny. A ja tu mam zeszytówkę z TM-Semic i zobaczcie, jak to się tu łączy. Promień Cyklopsa uderza w pole magnetyczne mistrza magnetyzmu Magneto. No i Volvi wściekły. Świetna okładka, rewelacyjna. No i tutaj ciąg dalszy. A w Ameryce nabijali kabzę. Ten zeszyt był rekordowy. Sprzedał się w milionowych nakładach. Przy okazji, tak jak mówiłem przed chwilą o tych zeszytówkach, tak zobaczcie. Ten numer został opracowany na numerze X-Men 1, czyli wystarczył jeden zeszyt, on miał więcej stron. I przy okazji jest tutaj Raport X prowadzi pod okiem Marcina X Arek Wróblewski, czyli Marvel Arek, tłumacz też tutaj części zeszytów tych z Ghost Riderem tego eventu, więc jest tutaj pomościk między obydwoma tymi tytułami, tymi różnymi zeszytami. Dobra, zerknijmy, jak to wygląda. Offset, kreda, no widzimy, tu jest wszystko białe, piękne. Oczywiście ja już tutaj się do grubości i prześwitów odnosiłem przy unboxingu. Jeszcze takie inne tam porównanka możecie sobie zobaczyć. A tu offset, jak już to wszystko zżółkło. Widzicie, jak to wygląda. No już też klejone, no już nawet nie wiedziałem, że te zeszyty są tak u mnie zajechane. Dawno nie sięgałem po nie, ale kiedyś to nimi wajchowałem na okrągło, przecież to wyglądało rewelacyjnie. Ale widać tutaj teraz, jak te kolory uchodzą. Tutaj jest taki czysty, krwisty, piękny. No, robi wrażenie. No tutaj też robi wrażenie, oczywiście, że robi wrażenie, ale kolorom trochę już czas zrobił swoje. Przejrzyjmy parę stron, bo jest na co patrzeć.
Taki zobaczymy te fajniejsze kadry oczywiście. Tutaj też to wszystko widać, te kolory. Ja tu oczywiście mówię, że te offsety się nam utleniają i te sprawy, że tu pożółkłe się robią, no ale to żyje, to ma swoją duszę, to ma swój urok, to ma swój klimat. Jest dużo ludzi, którzy wolą właśnie takie wydania offsetowe, zeszytowe i bardzo to jest ekscytujące, że no, ludzie lubią takie pozycje z duszą, no bo to ma swój urok, ma to swoje wzięcie. Ja też zbieram te zeszytówki, także co mi tam. Bardzo się cieszę, że mam właśnie. Jakby nie było tych komiksów tyle, co jest, to pewnie bym kupował tych zeszytówek więcej. Pewnie bym tak robił jak pan z komiksowej Nawiki, kupowałbym takie wielkie paki. Skąd to bierze, nie wiem. Pewnie gdzieś tam wynajduję za granicą. Fantastycznie to wygląda, jak oglądam jego filmy. Jest tam co oglądać i dobra, myślę, że zeszyt pierwszy odhaczymy, bo jest tego tutaj staffu trochę do przejrzenia. Także lecimy dalej. Zeszyt drugi. W pierwszym zeszycie nic nie wleciało. Jesteśmy w lutym 95 roku. Widzimy inna okładka. TM-Semic się posiłkował tom. Zapewne tu będzie okładka z numeru 3. Widzicie, jest tu, czyli tak, dwie zeszytówki wchodziły na ten zeszyt od TM-Semic. TM-Semic wybrał właśnie tą, no chyba słusznie, no jest tutaj naładowany akcją tutaj ten kadr, to zdjęcie i widzimy tutaj Magneto zaciska zęby, no robi robotę i znowu świetnie to wygląda i na offsecie, i na kredzie. Offset trochę inaczej, też tutaj pożółkło już się, ale to wszystko działa, mimo tego, że te kolory gdzieś tam inaczej żyją, ale ten komiks ma swoje życie. Dobra, przejdźmy tutaj, przejdźmy do następnego zeszytu. Tu też nie było cięcia, drodzy Państwo, więc wszystko się zgadza. Tutaj też jest ok. Jest tak samo. Jedziemy przez tą historię, dokończamy tutaj z Magneto ten tytuł i za miesiąc Omega Red, czyli kolejny nasz tytuł i tak samo tutaj jest Omega Red. Przeszliśmy przez dwa zeszyty amerykańskie, kolejne i jesteśmy w trzecim numerze w 95 roku. Tutaj jest to czwarty zeszyt, przy okazji 25. zeszyt miesięcznika X-Men jest gościnnie Omega Red też tutaj wybrali okładkę z zeszytu Tego, czyli zeszytu piątego. No jest fantastyczna, no pełna dynamiki, akcja zażarta. No tutaj tego tak nie mamy. Nawet bym powiedział, że tu Gambit przypomina mi trochę stylem kreskę Todda McFarlane'a. Dobra, tyle z ciekawostek. O, jest Omega Red. Tutaj też. O, zobaczcie, jak tutaj X-Men <laughs> X-Men wydawany 12 razy w roku przez TM-Semic. Oczywiście jak tu TM-Semic fajnie umiał to zagospodarować. Tutaj pewnie było też coś może w Ameryce, ale fantastycznie tutaj weszło. Lee, Byrne, Williams, no masa świetnych nazwisk. I sobie grają w kosza. Tak, wolny czas można sobie wypełnić. Się dzieje. Fantastycznie to się czytało. Właśnie takie, nie, że od razu łubu dubu, tylko mamy trochę takiego ich życia w tej szkole. Co możemy zobaczyć, jak ze sobą tam współgrają, jakie mają interakcje. I przeskoczmy dalej. Tutaj jest riposta, tutaj reperkusje. Właśnie ta rewelacyjna okładka z Omega Redem. O, tutaj Psylocke wyskakuje gdzieś, nie wiem skąd, może z jakiegoś solarium. O, tutaj fajnie Colossus leci. Tutaj też go mam. Widać tą różnicę. Tutaj chciałem też zwrócić uwagę na te takie trochę rozmycia, ale tutaj też to jest, więc to zabieg. Dobra, a jak już tak otworzyłem fajnie, to tutaj też chciałbym. O, jest. Wielka narada. Volvis schwytany na sam koniec. Możemy to zobaczyć. Pojawia się Maverick. To jest tu. A tutaj jeszcze mamy kilka stron. O, właśnie to jest to. Trochę mi się tutaj zagalopowało. Tak, tutaj Mucha daje takie plansze, gdzie są rozkładówki. No i tutaj TM-Semic też dał strony klubowe Raport X. No było trochę zabawy w tym składaniu. No tutaj jeszcze też nie było takiego wielkiego przepychu, jeśli chodzi o te wielkie rozkładówki, ale to pomału stawało się faktem. Za chwilę Jim Lee zaczął tworzyć Dzikich Kotów i tam już tego było masę. I tutaj numer 4 z 95 roku. Ta świetna okładka. To pamiętam dokładnie, jak kupowałem właśnie wpatrzony w regał w kiosku ruchu, zobaczyłem i musiałem to od razu kupić. Dobra, numer 4 z 95 roku. Zawiązuje się tu nam akcja. Tutaj też nam nic nie wyleciało, wszystko się zgadza. Kolejne dwa zeszyty.
Wszystko tutaj gra. Dokładnie tak. Polećmy trochę dalej. Już tutaj widzimy właśnie wycieczkę do głębi umysłu Logana. Ta okładka nam wyleciała z TM-Semic, ale jest Volvi. O i wy zobaczcie, tutaj Volvi wygląda jakby był na solarium z Psylocke. No, kto by nie chciał z nią być w tym solarium, czy gdziekolwiek ona tam była. Podać jej ręcznik, czy coś, albo poopalać się. No, świetnie to wygląda. No i powiem wam, że tutaj te kolorystyka w TM-Semic bardziej mi tutaj się podoba niż na kredzie. Oczywiście też nie ujmuję kredy, ale to akurat w tym przypadku, no prędzej było na odwrót. O, tu jest rewelacyjne kadrowanie. Świetna taka Psylocke w boju. Świetna sprawa. I tutaj też nam nic nie wyleciało. Czas na wycieczkę do Nowego Orleanu. Jest gość specjalny, Ghost Rider. Jest Bishop na okładce numer 8 95, a właściwie widzicie, co przelecieliśmy. Był numer 4, jest numer 8. W międzyczasie mieliśmy kilka innych komiksów z X-Men, bo wychodziła jeszcze seria Uncanny X-Men i X-Men. I to się też tutaj fajnie ze sobą mieszało, ale tu w tym przypadku jest świetna sprawa, bo było lądowanie Bishopa, właśnie wrócił, przeniósł się w czasie i dołączył do naszej grupy. Tego tu nie ma, mamy inne wprowadzenie tego bohatera. Takie dosyć szybkie, można powiedzieć. A właśnie, jeszcze zobaczcie, co się dzieje w tym numerze. W numerze właśnie tym 30 mamy zeszyt Uncanny X-Men, czyli trochę inaczej. Nie ma tutaj Jima Lee jeszcze. Tu jest John Romita Jr. i tu są jego prace. Tak to wyglądało. Tutaj jest dokończanie tej historii właśnie z Bishopem i możemy tutaj to zobaczyć, bo zobaczcie. Mamy tutaj zeszyty Uncanny X-Men 287 i X-Men 8, czyli to następuje teraz po raportach X. Mamy tutaj tą historię, czyli ten zeszyt. TM-Semic to sprawnie tutaj ze sobą mieszał, sprawnie to układał. Było to sensowne i czytelne. Dobra, tutaj jeszcze wszystko się zgadza. Na sam koniec tego zeszytu wpada, pokazuje się nam duch zemsty. No ten zeszyt też mam zajechany, już poklejony, też tutaj był wałkowany, przeoglądany miliony razy.
Dobra, lecimy do Ghost Ridera. I teraz jest taka sytuacja, tu się będzie działo, drodzy Państwo. Tu było najwięcej cięć. To jest ta zeszytówka z 95 roku, numer 9. I zobaczcie, to jest tylko 52 strony, a mamy do przejrzenia aż 3 zeszyty. Bo tutaj już mamy tą ostatnią dwuzeszytową historię, ale tutaj mamy 3 zeszyty i one są wkompresowane w ten jeden 52-strońcowy komiks. Powstał na podstawie aż 3 komiksów, jak tutaj zaznaczył Arecki. Widzicie, X-Men 9 i Ghost Rider 26, 27. Tu było tyle cięć, że jakbym to wszystko pozaznaczał, to by wyszła chyba jakaś katastrofa. Nie ogarnąłbym tego, dlatego stwierdziłem, że zrobię to trochę inaczej. I będę kartkował, aż dojadę do momentu, kiedy coś się dzieje. Dodatkowo dodam, że pierwszy zeszyt został pocięty do 11 stron, a drugi do 16, a było tutaj 20, 22 strony na zeszyt, więc ten pierwszy to ostro poszedł pod nóż i zobaczmy. Trzymam tutaj taką zeszytówę i patrzcie, ciach, ciach, leci, wszystko leci w pioch. Tego w ogóle nie było i jesteśmy już tutaj, widzicie? Tak, to było, ale jeszcze Wam pokażę coś, co sprawi, że się zastanowimy. Właśnie jak to przeglądałem, mieliśmy to i to. I jak tu wszedłem w tą stronę, to dalej tego nie znalazłem. Musiałem się cofnąć. Ojej. Tutaj jest to, czyli TM-Semic zastosował, wyciął to, przełożył to za to. A tu dopiero dojechaliśmy do tego motywu, jak oni jadą. Więc jest coś innego, nie? Jest tu różnica i lecimy. Tak samo tutaj to na cmentarzu. Zobaczcie, oni tutaj właśnie jest Ghost Rider, on już tu wjeżdża, a tutaj się dzieje, jeszcze pokazuje się ten demon piekielny i zawiązuje się walka i dopiero Ghost wjeżdża tam do tych podziemi, do tych katakumb. A tu lecimy dalej. I tu jest tak, jak być powinno. I to już jest koniec tego zeszytu. Widzicie, jest tutaj znowu wielki Ghost Rider, ale sporo rzeczy wyleciało i jesteśmy przy tej właśnie, że okładce Śmierć w Nowej Orleanie, numer 9 i tutaj też jest numer 9. Fajnie się zgrało. Dobra, tu jest pierwsze cięcie, drodzy Państwo. Pierwsze cięcie Jima Lee, który wyleciał właśnie z TM-Semica, bo po tym pięknym, uśmiechniętym, czaszkowym gościu zapalonym mamy to, a nie mamy tego. Czyli ta jedna strona nam uleciała od TM-Semic, dopiero tu jest ta rozkładówka, więc to nam tu wyleciało. Parę kartek jeszcze tak.
Się dzieje. Jest walka. No, Jubilee kontra Ghost Rider, jeszcze, że tak powiem, opanowanego przez jakieś istoty. No, nie wróży to dobrze, ale wszystko jest bardzo widowiskowe. I lećmy dalej. Dobra. I tutaj mamy tą już ostatnią stronę od Jima Lee i dokończenie historii w komiksie Ghost Rider 27. I tutaj też właśnie było sporo tych cięć. Widzicie, zmienia nam się to. Dopiero jest to. Będę tak pokazywał strona po stronie, zobaczycie, jak to się skończy. Tu pasuje, tu już nie pasuje. Tego w ogóle w TM-Semic nie było. Jesteśmy dalej. No muszę tu kilka stron więcej, żeby to nadgonić, nie? Widzicie, jak to leci. Tak, żebyśmy w miarę równo wyszli. Już tu z tego zeszytu mniej wyleciało, tak jak mówiłem, tutaj mamy 16 stron, więc było mniej tych cięć, tylko kilka, ale mimo wszystko coś tam ucierpiało. I mimo to i tak ten zeszyt był czytelny. Mimo takich drastycznych cięć, ten zeszyt był czytelny i zapowiedziany numer 10, czyli nasza tutaj też okładka przy okazji. To się też zgrywa właśnie z tym numerem 10, czyli ostatni Jim Lee w TM-Semic. Przy okazji jest tutaj też zapowiedziana śmierć Green Goblina. Mamy tutaj spektakulara Spidermana od Muchy, też powiększony, też zbiór tych komiksów. Jeszcze nie zrobiłem tego porównania. Kiedy to zrobię? No mam nadzieję, że w tym roku znajdę czas. No i Spirit of Vengeance w Mega Marvelu. Też świetny komiks, świetnie rysowany. Tu Kubertowie robią robotę. No i Człowiek Armata. Świetny tytuł. Tu mamy numer 10, a tu numer 11. No chyba było pewne, co wybierze TM-Semic, co wybierze redakcja. No tutaj też cięć już nie było. Jak widzicie, tylko jeden zeszyt dostał mocno nożyczkami po głowie. I to by było tyle. Przejdę na połowę. Tak, tu mamy jeszcze dwie okładki specjalne. Tu się kończy. Kartoteka X numer 32. Ostatni występ Jima Lee w naszym wydawnictwie dzięki oryginalnym komiksom Marvela X-Men 10-11. I to by było na tyle, drodzy Państwo. Ostatnie kartki i zaraz jeszcze Wam coś pokażę. I tu znowu podoba mi się ten żółty w TM-Semic bardziej niż tutaj ten taki wyblaknięty, że tak powiem, może inna kolorystyka, inne nasycenie.
X-Men kontra X-Men. Mojo, czyli ten właśnie zmutowany reżyser kina akcji. Pewnie ma masę nagród, masę Oscarów na koncie. Ale chcę wam jeszcze na koniec tutaj pokazać końcówka, majestatyczne zakończenie. Jim Lee kończy. Tutaj też są nasi bohaterowie. Przy okazji tu mam coś, czego nie było w tym, bo tutaj już jest coś innego. Tu jest prolog, zapowiedzona pieśń egzekutora. I na tym bym skończył. Jeszcze tutaj mam galerię, też wam ją pokażę. Było tego trochę, fajny bajer. Miło zawsze tak popatrzeć na takie rzeczy. No jest tutaj znowu coś, co znamy. Rzeź maksymalna, Maximum Carnage, ostatni zeszyt, ale jeszcze musimy wrócić do tego. Numer pierwszy wraca jeszcze na sam koniec. Pokażę wam te grafiki, bo one właśnie były w tym pierwszym. Tak jak mówiłem, tutaj był tylko jeden zeszyt, więc dopełnili tymi dodatkami. I się, no nie wszystkie trafiły, ale jest ich sporo. Tutaj forma plakatu, nawet można było sobie to wyrwać, tylko że traciło się dwie strony historii. Mimo wszystko było do ogarnięcia. Teraz tu. Tutaj tego nie mamy w TM-Semic, to jest nowość. Basenik, ale tu jest za to. Tutaj mroczne, zapowiedź mrocznej przyszłości. I tutaj też. I to już jest koniec. Tak, tutaj są rzeczy, których nie było. TM-Semic, tutaj galerię, dodatkowe, o jest okładka. Tutaj jeszcze inna i tu dziewczyny. Nasze zmutowane kobitki. Świetna Psylocke. Rewelacyjna Rogue. I jest ta poczwórna właśnie okładka, rozkładówka. Tak, numer pierwszy. Tu mam ten numer pierwszy. Strasznie. Chyba muszę pomyśleć o tym zakupie z Atomu, żeby to mieć w takim fajnym, nowoczesnym stylu. Widzicie, no tu, o, tu jeszcze jest odświeżone. Lubię ogólnie Wolwiego, jak jest na brązowo-pomarańczowo. Jakoś mi ten strój bardziej leży. Bardziej moim zdaniem jest taki agresywny wtedy, bardziej taki poważny. O, może tak powiem. Dobra, i tu jeszcze to, co to było ogólnie z drugiej strony, gdy właśnie w amerykańskim zeszycie mogliśmy tutaj rozwinąć tą, to tu nam się układała ta druga część i to było to. Na pewno też fajne dla fanów, można było to ogarnąć na dwa sposoby. No i ta sprzedaż wzrastała i tu też w nowych kolorach. No i zakończenie.
Tak by to wyglądało. No i dobrze, drodzy Państwo, dokończyłem. Wszystko pokazałem. Myślę, że było to w miarę czytelne, troszkę inaczej niż zwykle, ale było też trochę inaczej tutaj w tym segmencie. Jim Lee, X-Men, lata 90., lata współczesne, obydwa wydania super, bardzo mi się podobają, bardzo się cieszę, że posiadam zarówno zeszytówki, jak i tutaj wydanie te nasze zbiorcze od Muchy Comics. TM-Semic, no piękne, stare czasy, wspomnienia. Widzę, że muszę tutaj zacząć poszukiwać, wymieniać, odświeżać, żeby to jednak było w lepszym jakościowo wydaniu, no bo jednak widzę, że mocno je wyeksploatowałem swego czasu, a chciałbym mieć tutaj takie wydania, wiecie, przynajmniej 4 na 5. Już wiem, co będę szukał zaraz. Będzie to moja kolejna misja i tym miłym akcentem mówię Wam do widzenia, do zobaczenia, widzimy się wkrótce. Cześć!